No dzień dobry, witamy.
Witamy, witamy.
My dawno nie nagrywaliśmy, bo nagraliśmy troszeczkę odcinków na zaś, tak.
Na wyjazd, kochani.
A my
Do poniedziałku było nakręcone, więc dziś w poniedziałek mamy 22 godzinę, ale na siódmą kręcimy.
kręcimy na rano na wtorek.
Specjalnie dla Was.
Zobaczmy, co my tu mamy. Wygrywamy, to.
Raczej przegrywamy. <laughs> I na boisku, i na macie.
<laughs> Jutro Francja, Polska. No zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Paradiso.
Chyba cudu nie będzie na boisku.
Chyba nie.
Może dziś tu będzie cud.
Megalinie i la creme de la creme, gruba ryba.
Gruba.
Z numerkiem 25 ta gruba ryba.
O, czyli ostatnia.
A megalinia z numerkiem pierwszym. A tutaj dwójeczka Paradiso i wygrywamy.
Dwunastka. No to Misia, od czego zaczniesz, bo masz trochę drapania.
No to zobaczmy. Odwygrywamy. Chociaż ja i w zdrapki już nie wierzę. <laughs> Po tych meczach.
Po tych meczach naszych orłów.
Nie, pierwszy mecz był dobry. Bardzo dobry, powiem szczerze.
No szkoda, szkoda.
Ale później już się coś zadziało. I będziemy szukać 26, 19, 21, 15 i 11.
O, twoja data.
Czyżby to był znak?
Czyżby, czyżby, no piękne liczby. Oj, chyba wyżej, wyżej, wyżej.
O, 12,
Dwunastka. 17.
17, 13, 27 i 32.
W pierwszym rządku nic.
22, 23, 36.
Wysoko.
Tu też nie mamy. Nie ma, 19 jest.
29 nie nasz.
14 blisko. 31, 35, 25,
I 24. Ostatni rządek.
16. But razy 2.
Razy dwa. Misiaki w czwartym rządku.
33, 38 i 34. A pod butem gola mamy.
Dwie dyszki.
My mamy. <laughs>
Kochani. <laughs> Symbol butu piłkarskiego, kontrolna D, gdzieś pomiędzy.
D. Tu mi się pokazało.
Są kolejne, jest druga.
D. Jest. Jest. Dwie dychy są.
Ale piękny start.
To co? Paradiso.
Zobaczymy, co wieczorem chłopaki pokażą w meczu o 18.
Tak. Dobra. Wodolot piłka.
Pierwszych dwóch nic.
Tu. Nie widzę, czy nie ma?
Ja też nie widzę. Czyli wodolot i piłka na samym dole i to po sztuce.
Po jednym. Po jednym. Żółw i kapelusz. Jest żółwik. Tu mamy, tak.
Kapelusze ładnie, ale nie zagięta, wygina się.
No wygina się, może ja ją troszkę...
Dawaj ją, jak...
O.
O, żeby tak nie skakała ci.
A tu mamy kapelutki.
Aż trzy.
Tu i tu. Żółwika nie widzę.
No ładnie, sporo kapeluszy, zobacz.
Kubeł, palma. Palemka. Palemka i wiaderko. A tu nie ma.
Nie ma.
Szukamy dalej. Foto i motyl. Foto i motyl. Tu mamy motylka.
Jest foto.
Dobra. Tu jest motylek. Foto też. Dobrze. Cóż dalej? Kotwica i słoneczko.
Zobacz, w grze numer 1 nic.
Nie ma. Tu słoneczko widzę.
W czwartej jest kotwica.
Tak. A tu?
Jedno i drugie. Nawet obok siebie.
No. Czy my będziemy kiedyś mieli ten skos? Jaki by on nie był.
Kto wie, może dzisiaj.
Płetwy arbuz. No dobra. Arbuzik płetwy. Tu mamy arbuza.
I to by było na tyle.
Chmurka i ośmiornica. Chmurka jest. Ośmiornica.
Chmurka jeszcze w trzeciej.
O, chmurka.
Ośmiornica.
Ośmiornica. Ale drapią.
Ostre, aż zdzierają.
Dobra.
Symbole.
Rozgwiazda i kostka. Patrz, jak tutaj ta góra.
Co się dzieje? Co się dzieje na tej?
Tu mamy kosteczkę, mamy rozgwiazdę. Tu nie mamy nic.
Nie będzie tych symboli już.
Termometr, napój.
O, patrz, w końcu
No w końcu. Tu mamy
są kolejne termometry.
napój.
A na dole brak.
Nie ma nic. Ostatnie dwa? Tak.
No tak by wychodziło.
Nuta i flaming.
No to.
Tu mamy flaminga.
Tu nie mamy nic. I tu mamy nutę.
Prawie skos.
No i już myślałam, że coś ominęłam.
Ja też na początku, gdy się pierwsze A pokazało, to myślałem, że będzie zwrocik chociaż.
ATC. <laughs>
No to kochani, megalinia.
Megalinia z numerkiem pierwszym.
Cała twoja.
Cała moja. Rower, kokos. Mamy kokos, mamy rower. Tu kokosik jest. Tu nie ma. Kokosik. No, poleciało, poleciało.
Sporo.
Teraz co? Kości klucz.
Czy były, czy były?
Czy były kości klucz?
Kości. Kości są zielone.
Tu.
No chociaż jedne.
No właśnie.
Chociaż jedne.
Lecimy po kolejne symbole. Tęcza naszyjnik. Tęcza naszyjnik jest.
Naszyjnik jest. Będzie i tęcza.
Tu jest kolejny. Tu mamy tęczę.
I dokładamy ostatni naszyjnik. Pięknie.
Dobra, lecimy. Prezent Łódź. Prezent Łódź.
No Miśka, kibicujemy ci.
No. No ja wiem.
Wszyscy trzymamy kciuki.
Ja się staram jak mogę.
Prezenty są.
Łodzi nie widzę.
Nie widać, nie widać. Same prezenty.
Ananas pierścionek.
Pierścionki chyba były.
Ananas jest. Szminka jest, a pierścionek? Tu ananas. I co?
No i chyba jednak zabraknie.
No dobrze, jeszcze mamy sporo symboli.
Coś mnie się pomyliło.
Motyl, diament. Motylek był chyba. O, jest.
Diamenty też.
Tu diamencik, diamencik. Motyl. Proszę, proszę. Tu.
I motylek na samym dole.
I motylek. Cóż dalej? Piłka, zegar. Zegar jest.
Piła też.
Piła też. Tu mamy zegar.
Tu mamy kolejny. Wszystko. Co dalej? Lody gwiazdka. Kojarzysz? O, lody są.
Trafione. Zdrapane.
Gwiazdka lody, gwiazdka lody.
No i więcej.
Jedne jedyne, jedne jedyne.
Więcej nie było.
Żółw i biedroneczka. I żółw. Dobrze. Biedroneczka. Żółwik.
A motylek nie zdrapany w zielonym.
No. Gdzie?
Wyżej, wyżej. Teraz patrzę.
O!
Mówię, motylka nie mamy.
Już. Już poprawiliśmy się. Biedronka i...
<laughs> Żółw. Biedronka wyżej.
O.
<laughs> Znajdują się, znajdują zguby. Fajnie.
Dobra. Kolejne. Auto wiśnia. No.
Tej wiśni to...
Powiem wam. O, autka są. A autek nie kojarzyłam.
Tej wiśni ja nie za bardzo. No nie było, nie było.
Nie ma. No i winogrono korona.
Były te symbole.
Korona. Winogronko.
Korona na zielonym.
Koronka. Dobra. Tu. No ładnie się otwiera, powiem ci. Jeszcze żeby linię dało.
Może coś z tego będzie.
Piórko i szminka. Były szminki, dużo było szminek.
Pióra też.
I piórko. Tu mamy szmineczkę. Pióreczko. Tu. No.
I na tym dole jak przejrzało już.
Zobacz.
Naprawdę wyczyszczone jest, także trzymam kciuki.
4 symbole do końca. Słonko, moneta.
Monety oczywiście tak.
Słonko też będzie. O.
Jest.
Słoneczko, moneta. Tu. Tu mamy.
I jeszcze w dolnym. No kochani, ostatnie symbole.
Dwa ostatnie. Arbuz, liść. Liścia na pewno nie ma. Arbuza chyba też.
Ulala, misiaki.
Słuchajcie, chyba nie ma. Arbuz, liść. No nie ma.
No szkoda, tak pięknie szło.
Bonus.
I lustereczko.
Lusterko.
Tutaj 6 dyszek było, ale lustro nie wygrywa.
HBD, HBD.
HBD i teraz na koniec twoja ulubiona, znalezione kosmiczne 7.
Oj, oj, oj. Moja.
Kochani, ze dobre 2 tygodnie nie było pomponów.
Trzymasz kciuki?
Czy dzisiaj Miśka trafi? <laughs> Sprawdzamy.
Siódemka, księżyc i planeta.
I premierowo może dzisiaj planeta. Zobaczymy. A mamy.
Kometę. Zegar. Winogrono, kwiatek, teleskop, słoneczko, diament, antena, ananas, wiśnie, piłka. Pięknie!
Mamy siódemkę.
Mamy palma, narty, cytrynka, gwiazda, kometa, rakieta,
Kometa, rakieta.
awokado, perła, parasol, chmury, melon, korona, plejada, obcy, astronom, klucz, tornado, jabłuszko i kłódeczka, bonusik. W bonusiku złoto.
Złoto. Kochani, a co pod siódemką?
No, sprawdźmy. 3 dychy.
3 dyszki. Dobry i zwrocik pewnie.
Dobra, dobry. Pewnie.
My się cieszymy.
No.
I tu mamy kontrolne CCC. Czyli ta ostatnia jednak wygrana była.
Aha. Zobacz. 3 dyszki wpadły.
Pięknie. Tutaj gol. Chociaż w zdrapce.
Jeden tu.
Zobaczymy, co na meczu będzie.
<laughs> Taki podwójny, podwójny gol.
Kochani, życzymy wam pięknego dnia pełnego emocji.
Tak jest. Na pomnożenie wpadło. Będziemy szukać dalej pięknych zdrapek.
Będzie, będzie. A po ostatnich seriach tych pustakowych odcinków to naprawdę nawet takie zdrapki cieszą.
Oj tak, oj tak.
Oj tak. Kochani, buziaki.
Słoneczka, pięknego dnia, buziaki. Pa, pa!
Pa, pa.